Bardzo długo czekałem na ten moment. Przed wami widać właśnie Bedwars na serwerze derpmc.pl. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie klasę, ale nie będzie to byle jaka klasa. Ja zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Jeżeli się wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i zaczynajmy.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bedwarsów na moim kanale. Dzisiejszy odcinek nie będzie byle jaki, ponieważ gramy sobie na Bedwarsa na serwerze derpmc.pl, a oznacza to, że dzisiaj kupiłem sobie nową klasę. Bardzo długo na to czekałem, ale tak jak postanowiłem, dzisiaj kupimy sobie nową klasę. Ale zanim tą klasę kupimy, powiedziałem sobie, że muszę wbić 47 level. Jak widzicie, brakuje mi już prawie nic. Więc sobie szybko wbijemy 20... Czekajcie, wbijemy szybciutko 47 level i mam nadzieję, że kupimy w końcu wymarzoną klasę. Planowałem, że kupię sobie tą klasę od bardzo dawna, ale po prostu nie wiedziałem, kiedy mogę ją kupić. Ale dzisiaj nastał ten moment, że mogę kupić tą klasę, ponieważ tak sobie przyrzekłem, mamy godzinę 17:35, luty 2021 rok i dzisiaj sobie kupimy tą wymarzoną klasę, na którą bardzo długo zbierałem. Mam 205 tysięcy monet, a nasza klasa będzie kosztowała, nie wiecie ile, 200 tysięcy monet. Więc zagramy sobie solóweczkę, wbijemy 47 level i kupimy sobie klasę. Jeżeli ten film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, koniecznie zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka na moim kanale. Ja oczywiście zachęcam Cię, abyś wbił sobie do opisu i obczaił wszystko, co tam znajdziesz. Znajdziesz tam specyfikację komputera, rzeczy, które używam do grania. No i lecimy. W lewym dolnym rogu widzicie FPS-y. Ja tylko chciałem poinformować. Jeśli tylko wszystko. I na razie są lagi, ale to prawdopodobnie przez to, że komputerek jest nierozgrzany. A nie zależy nam na zwycięstwie, zależy nam na tym, aby kupić sobie nową klasę. Więc tylko beda budujmy i teraz nie będę wam spoilerował, jaka to będzie klasa, ale jeżeli gracie na derpie, to wiecie, jaka to jest klasa. 14, dobra, mamy. I teraz tak, zbroja, wełna i tam jest szary, szary obudowa to czy... Dobra. Lecimy.
No, kurczę. Dobra, niestety spadłem, ale zaczynamy sobie kolejną gierkę. To oczywiście Windows. Ach, ten Windows jest takie cudowne, wiecie, rozumiecie. Teraz tak tu ten karakan przylazł. Jo! HP mi zeżarł. Dzikus. Uuu! Dobra, niż, dzięki. Dzięki. Co to mnie tak bije? A, dobra. Nie mam pojęcia jakim cudem, ale udało się. Ale z tego, co mi się zdawało, miał ZW. Albo awka po prostu. Tak to powiem, awka. A tak jak już to dzisiaj mówię, mi nie zależy na zwycięstwie. Tylko i wyłącznie na tym, aby kupić sobie nową klasę, bo naprawdę wymarzona klasa, więc trzeba kupić. Wow. No prima sort. Ile? 72 gwiazdki. Ile ma FPS jak się patrzy w dół? 70 to marne FPS-iki. A on ma kaktusa prawdopodobnie, albo jakąś klasę związaną z zbrojką. Przynajmniej tak by sugerowało to, co widać. Masz patyk? Na stówę masz. Zrobię taką sztuczkę, że się tu tepniemy. I sobie zejdziemy. Dobra, ryzykuję! Cześć. Nie masz łóżka, nie masz nic wszystkiego. Dobra, on wypadł poza świat. Aha, i uciekł z areny, więc spoko. I teraz tak, zostałem ja, został jeden żółty i został morski, więc... Spoczko. Oj, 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 teraz nie mam beda niestety. Co bardzo utrudnia mi w ogóle grę. Ale my się nie poddajemy. Ja nie... XD mam tylko łóżko.
Chłopie, ja nie chcę ci nic sugerować, ale istnieje szansa, że możesz za chwilę tego łóżeczka nie mieć. Oczywiście, jeżeli nie spadnę, bo znając moje szczęście w tej grze, to na pewno spadnę. Czekajcie, sobie tu poukładam wszystko. Tu SMS-a dostałem. A tak się starałeś, o biedactwo. Biedactwo się starało, ale niestety. Elo? A jeszcze killa zgarnąłem, ja to cham jestem taki typowy. I teraz pytanie. Czy lepiej będzie mi kupić sobie miecz, czy zbroję i pułap? No nie, nie. Oj, trzeba uważać, żeby nie spaść, bo jak teraz spadnę, to się naprawdę wścieknę. I tak, miecz, wełna. Wszystko odkładamy. Ile FPS-ów? 60, no dobra. I teraz tak, żółty. Mi się zdaje, że ja tego nie wygram. Może nie ze względu na to, że jestem słaby, tylko... Co on ma? On coś trzyma w łapie, ale co on tam trzyma? Potkę trzyma. Ty bez jaj. Patrz, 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 patrz. Dobra. Dobra, GG. Piszemy. Kurczę, szkoda, że nie wygrałem tego, ale piszemy GG. Wyszło bardzo fajnie, jestem zadowolony. Więc to tak. Ukośnik leave. I tak, czy mamy 47 gwiazdek? 46? Nie! Patrzcie! 2 punkty! Głupie 2 punkty! Jakie chamstwo! O ludzie! 2 punkty! Nie, no bez jaj. To jest niemożliwe chyba. Ja zaraz spadnę. 2 punkty mi brakują? Co to ma być? To jest chamstwo, to jest szczyt chamstwa. Nie no, bez jaj. 2 punkty, to jest niemożliwe.
2 punkty, no nie no, bez jaj. Ja się będę z tego tak długo śmiał chyba. 2 punkty, no żeście. Niebieska straciła już beda? O kurczę. A może chłop jest dobry albo cheaterem jest. Ech, skoro go zniszczył. Ale mi ścina, ja to... Nie wiem czemu, ale mimo tego, że mam 80 teraz FPS-ów, to nie czuję się tak dobrze, jak gram na... No nie wiem, 100. Siema! Dobra. I co, dostałem doświadczenie? Dostałem, czyli... Nie, myśląc logicznie. Chociaż ja nigdy nie myślę logicznie. Kurczę, co ja zrobiłem? No nie. Dobra, nim on tu przylezie, to już będzie po nim. Powiem wam, że ja bardzo dawno odcinka nie nagrywałem, <laughs> więc już w sumie zapomniałem, jak to się... No, nie umiem tego wytłumaczyć. Kurczę. Dobra, mniejsza. Idziemy sobie do Pinka. Bo ja słyszałem, że Pink chciałby się umówić na taką fajną rzecz. Ona się nazywa Zabicie. Aha, jest u mnie na bedzie, więc spoko. W sensie dzięki. Your bed has been destruction. W sensie to jest coś, czego ja tak nienawidzę wręcz, wam powiem, że... Patrz, tu jest! Dobra, walić to na łeb. <clears throat> Powrót do lobby. Ja już chcę ten głupi 47 level. Jest, mamy 47 level. A to zarazem oznacza, że kupimy sobie nową klasę. Więc mamy 11 minutę, wpisujemy sobie ukośnik klasy A i klasa budowniczy. Welnomobil, klasa szaleńczy budowniczy. Dzięki twojej inteligencji znalazł sposób na nieskończoną ilość wełny. I teraz tak.
Ja odliczam do 12 minut odcinka i będziemy kupywali klasę. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i kupiliśmy właśnie klasę! Mamy to! Kupiliśmy klasę. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka, cześć i czołem.